Witam wszystkie hodowczynie, hodowców na wspólnym gołębniku Super Gołąb. Zrobimy sobie dzisiaj przegląd stada, kilka informacji takich technicznych też tutaj dla uczestników naszego wspólnego gołębnika. Mamy generalnie już oblatane prawie wszystkie boksy. Jeden boks nam tutaj, ten malutki, został jeszcze o te gołębie do oblatania. Ten jeden boks, tam jest ich tych gołębi około siedemdziesięciu. Tam na górze jest gołąb, który dzisiaj rano doleciał. Wczoraj też oblatywaliśmy właśnie ten boks. Gołębie są już generalnie oblatane. Dzisiaj jest sobota, więc jak będziemy wypuszczać, to gdzieś po południu te gołębie wypuścimy, bo są loty tutaj u nas z, z Niemiec, dużo oddziałów leci. Także sobota, niedziela nie są gołębie jakby wypuszczane. Przyjęliśmy gołębi blisko tysiąc dwieście sztuk, także zam-, zamknęliśmy jakby już przyjmowanie. Mamy to, co chcieliśmy. Chcieliśmy mieć co najmniej tysiąc dwieście, więc mamy tych gołębi. Wiadomo, ciężko było to zbie-, zebrać <clears throat> ze względu na tą pocztę, <clears throat> ale mam nadzieję, że ta ilość pozwoli nam na odbycie bardzo fajnych lotów. Wejdziemy sobie zaraz do środka, zresztą już tu nieraz byliście, widzieliście te gołębie. Zdrowotnie to tak wygląda. Uwielbiają tutaj na tych wolierach przesiadywać. Wszystko na wolierach, one jeszcze nie były karmione, to przyznam się. Także zaraz będziemy je karmić. Zdrowotnie to tak wygląda. Mamy tu takich o, chuliganów, którzy rozrabiają. Jest kilka starych gołębi. W zeszłym roku to nam się sprawdziło, w tym roku też, które na treningach będą brały udział. Będą e, pomagały tym młodym gołębiom wracać do domu. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. To jest ta jedna strona połączona, która lata już razem. Zdrowotnie nie ma do czego się przyczepić. Od razu mówię, są jakieś tam pojedyncze, były przypadki z oczami, ale to mamy jakieś kropelki, tam dwa, trzy zakropienia i jest, wszystko wraca do normy. Ale jak widzicie, one dobrze wyglądają. Ten, ten boks był wczoraj oblatywany. Ten przedostatni. Tu są te gołąbki. Jak tam widzicie, tam w głębi jest woda, one tam ma, mogą się kąpać. Tędy sobie wskakują. Lot jest otwarty, dlatego jednego jakby chciał sobie wejść. A tu jest ten ostatni boks nieoblatany. O.
Nie były karmione, ale trochę tu jeszcze jęczmienia e, leży. Staramy się dosyć mocno je karmić, ale zawsze dosypujemy trochę jęczmienia, żeby, żeby ten wyznacznik był taki. No niektóre tu mamy takie maluszki, naprawdę są małe, dostaliśmy te gołębie, musimy trochę tutaj pochodzić przy nich. Ale w tym boksie też są takie gołębie już, już yy, przerośnięte. Bo ten, bo ten właśnie boks jeszcze nie lata. W poniedziałek będziemy go oblatywać. Po, obla-, po jak oblecimy wszystkie gołębniki, czyli będą oblatane te wszystkie boksy, zrobimy przegląd stada. Jeżeli coś będzie brakowało, to oczywiście wysyłam es em esem z informacją, że tam można w ciągu tam paru dni dostarczyć yy, yy, gołębie rezerwowe. Nie robiłem tego wcześniej, no to by było niemiarodajne, jeżeli bym zrobił, że część, część gołębi, które już lata, były przepuszczone przez antenę i, i te gołębie, które w ogóle nie były oblatane, też teoretycznie, że, że są. Zobaczymy, obla-, oblecimy ten ostatni e, boks i będziemy widzieć, co nam tam brakuje. Jeżeli, jeżeli nam się to uda wszystko oblatywać, to tak jak mówiłem, te boksy są pootwierane, połączone. Gołębie mogą sobie chodzić jak chcą, gdzie chcą. Gołębnik jest usytuowany od strony wschodniej, zachodniej i południowej, także mają do wyboru. Mogą, mogą się przemieszczać zgodnie ze wskazówkami zegara, albo jak, jak słońce idzie, iść za słońcem, także mają taki wybór. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o te ilości tych gołębi, widzicie, że tu jest dosyć fajnie, jeśli chodzi o, o miejsce. Nie jest mocno obłożony ten gołębnik. Miejsc na, gołębnik, na gołębniku było tysiąc, siodełek jest ponad na tysiąc osiemset, ale chcieliśmy właśnie troszkę mniej mieć w tym roku tej gołębi. I mam nadzieję, że przez to będą jeszcze lepiej dopilnowane. Tak to wygląda. Idę zaraz karmić. Może następny filmik pokażę Wam, jak, jak są gołębie karmione, jak idą do, do, do karmika. O. A ten, ten sobie siedzi tutaj, nie chce wejść, ale ma możliwość wejścia. Na pewno sobie wejdzie, nie? Jakiś taki troszkę oporny ten gołąb jest. Także tak to wszystko wygląda. tysiąc dwieście gołębi prawie przyjętych. Mam nadzieję, że sezon będzie udany i będzie dużo zadowolonych klientów. Także to tyle. Trzymajcie się ciepło. Dobry lot.